O, mrówka już ucieka, już ucieka mrówka, Zobaczcie, chyba wybiłem wystarczającą ilość mrówek, że się mnie boją. Zaczęły się mnie... A nie, ona była obita po prostu i dlatego uciekała. Dobra, zabijmy jeszcze... Ała, co mnie ugryzło? Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Grounded. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku budowaliśmy chyba muzeum. Za każdym razem, kurde, zapominam, co robiłem w poprzednim odcinku. Ja pierdzielę. Nie jest ze mną dobrze chyba. Ale słuchajcie, w dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie do mrowiska. Do mrowiska, bo ja chciałbym znaleźć jaja mrówek. I wybiłem już, bo słyszałem, że trzeba zabić dużo, dużo mrówek, żeby tam się zaczęły pojawiać nowe jaja. Nowe, znaczy w ogóle, żeby się pojawiały, bo ja jeszcze tam nigdy jaj nie widziałem, ale tak słyszałem. No i w sumie jest taki przedmiot w grze. Można przecież tworzyć bomby. W sumie nie wiem, po co ja to załadowałem. Chcę wykraftować, słuchajcie, nowe, bo ostatnio u Bergla odkryłem sobie nowy właśnie zbiorniczek na wodę. Nie wiem, gdzie to jest tylko. Dobra. Mamy to wykraftowane. Szkoda, że się nie da ulepszyć tego, co mamy po prostu. Nie tu. Ale dam sobie to tutaj na pasek. To w razie czego będę miał, słuchajcie, przy sobie, bo w sumie chyba nie będę potrzebował aż tak dużo miejsca tam w ekwipunku, jak idę do mrowiska. I ile tu możemy zmieścić? 3, 4, o nice, nice, podoba mi się to. I 4 to jest full. Okej, fajnie, tutaj jakbyśmy mieli dwa zbiorniczki po prostu. Teraz mamy 3, jakby nie patrzeć. Dobra, więc myślę, że jedzonko jeszcze wezmę jakieś. Chyba tutaj gdzieś coś mam. O, mam 3 mięska z Weevila i 2 mięska z Gruba sobie wezmę i to powinno wystarczyć. Ewentualnie mógłbym sobie wziąć jeszcze trochę tych Acorn Bitsów najwyżej. Dobra. No i słuchajcie, lecimy do mrowiska. Chciałbym kiedyś tyrolkę zrobić do mrowiska, ale chyba ciężko będzie. Chyba ciężko będzie. No i słuchajcie, jeszcze mam zamiar, słuchajcie, powiększyć tą wieżę i wybudować właśnie takie trampoliny jeszcze, jeszcze wyżej. Ciekawy jestem, czy dałoby się wyjść na to drzewo tam na górę i coś tam zrobić. Aczkolwiek ciężko będzie się wychodziło tymi trampolinkami i będę musiał wymyślić sposób, jakiś lepszy sposób na to, żeby się zatrzymywać na piętrach. Być może zrobię podłogi tutaj wysunięte z tej strony. No i w razie czego sobie przelecę na tą stronę i wejdę. Tylko gorzej będzie z tymi trampolinami. No bo będę musiał przeskoczyć wtedy nad tą trampoliną i wylądować teoretycznie tutaj, a to jest no nie za dobre. W każdym razie nad tym będę się zastanawiał kiedy indziej. Słuchajcie, lecimy do mrowiska. Mam broń, mam pancerz naprawiony, także jesteśmy mega dobrze przygotowani, mam nadzieję. Tutaj zobaczcie, mi pająki cały czas chodzą. W ogóle ten pająk, co w ostatnim odcinku tutaj był, przeniósł się jeszcze dalej.
I zaczął sobie pomieszkiwać tutaj. Widzicie pajęczyny? Nie wiem, gdzie on teraz jest, ale zaczął se tu mieszkać, nie? O, idzie! Widzicie? Dobrze, że tu kurde już nie mieszkam, bo miałbym do czynienia z pająkami cały czas. Ale dobra, no nieważne. Napijemy się tego. I widzimy się w mrowisku. Dobra, dobiegamy do mrowiska. Te mrówki zaczną nas atakować, bo nie mamy pancerza. No i słuchajcie, jeszcze... O, czekajcie. Uruchomiłem sobie tu mutację Annihilator, bo chyba większe obrażenia w mrówki zadaje, więc no to mi na pewno pomoże tutaj w wybijaniu tego mrowiska. Mamy pancerz z biedronki, więc nie powinno być żadnych problemów. Nie wziąłem sobie tylko jednej rzeczy i to jest problem, bo nie wziąłem sobie żadnych smoothie do leczenia w razie czego. Mam co prawda bandaże, ale te bandaże nie są super w ogóle. Są takie dość kiepskie, bym powiedział nawet. Smoothie jest zdecydowanie lepsze. I zobaczcie, ile tu jest tych mrówek. Ciekawe, czy kurde będą jakieś jaja w mrowisku. Jestem bardzo ciekawy. A tu co jest w ogóle? A, tu jest tylko takie przejście. To też ciekawe. Wydaje mi się, że powinniśmy wszystkie je zabijać.
Angry ant over there.
O kurde. O, tego się nie spodziewałem. Będziemy musieli blokować te ciosy. Strasznie dużo tu tych mrówek. No ale wszystkie wybijemy, to myślę, że nie będą się już pojawiać nowe. Znaczy, będą się pojawiać nowe, ale
Hey there, buddy.
przynajmniej na jakiś czas powinniśmy mieć spokój. Tylko muszę to zrobić powoli,
Big ant, big ant.
bo mogą mnie otoczyć i będzie przypał, nie? Na całe szczęście nie zadają mi w ogóle obrażeń praktycznie. Szybciej się regeneruje, jak jestem najedzony. Oj, tu jest teraz bardzo dużo tych mrówek. Fajnie by było, jakbym mógł ich sięgnąć tak. Nie jest dobrze, słuchajcie. Nie jest dobrze. Zobaczcie, <laughs> co tu się dzieje. Ile mrówek mi tu przylazło, bo jak stanąłem na tym kamieniu. To był zły pomysł, słuchajcie, żeby tu stać. Dobrze, że to zablokowałem, bo by mnie przewrócił. Dobra, kilka mróweczek już... Czy one się biją nawzajem, czy co tu się dzieje? Kilka mrówek już wybiłem. Kurde, troszeczkę się obawiam tego mrowiska, szczerze mówiąc. Tam ich jest bardzo dużo tych mrówek. Miejmy nadzieję, że mało będzie tych mrówek wojowników, bo po co one tam mają siedzieć, nie? O, mrówka już ucieka, już ucieka mrówka. Zobaczcie, chyba wybiłem wystarczającą ilość mrówek, że się mnie boją. Zaczęły się... A nie, ona była obita po prostu i dlatego uciekała. Dobra, zabijmy jeszcze... Ała, co mnie ugryzło? O kurde, ile tych mrówek tu jeszcze jest?
Angry ant over there.
Ale słuchajcie, ta wyprawa to mi się przyda, bo zobaczcie, ile ja tego mam. A to mi jest potrzebne, słuchajcie, chyba do robienia gumy. A guma, no to wiadomo, jest mi potrzebna, słuchajcie, no do trampolin. A jak będę chciał budować tą ogromną wieżę, no to na pewno to mi się przyda, bo dużo trampolinek będę potrzebował. Ale dlaczego tych mrówek jeszcze nie ubyło tutaj? Ja pierdzielę, ile tego jest. Oj. Au, au, au. Gdzie ona jest? Tu się schowała. Uff. Jak tam mój pancerz? O kurde. Kłopoty mogą być, słuchajcie, za niedługo z tym pancerzem. <clears throat> Dobra, no i słuchajcie, mamy trochę ciemno, ale przygotowałem sobie dwie pochodnie. Mam je ulepszone, także myślę, że to powinno... Na pewno to wystarczy, słuchajcie. Wyrzucę niepotrzebne rzeczy, chociaż mogłem zrobić może jeszcze jedną pochodnię. Nie, raczej nie. Dwie mi wystarczą, niepotrzebne rzeczy wyrzucam, żeby mieć miejsce w ekwipunku. No i słuchajcie, wchodzimy. Na razie zużyjemy to, bo to mi tylko miejsce też w ekwipunku zajmuje, więc to sobie zużyjemy.
Take that, vampire. You know, bugs and spiders and stuff.
No i mam nadzieję, że znajdę tutaj jakieś jaja. No fajnie by było, bo bardzo chciałbym zrobić bomby i wypróbować bomby. Czy to jest quartzite? Ej, ja sobie to zbiję, bo ja będę potrzebował to do naprawienia narzędzi. No i zobaczmy. W sumie mało tu tych mrówek. Nie ma mrówek. Wybiłem już wszystkie mrówki? O, jedna mrówka. Dobra, zastanówmy się, gdzie byśmy mogli jaja znaleźć w takim razie, nie? Jakbyśmy mieli znaleźć jaja, to gdzie? Noc się zrobiła, to jest problem, chociaż myślę, że raczej pająki tutaj do mrowiska nie wejdą. To są kamienie, czy to są jaja? Wiecie co, ja będę sprawdzał wszystkie rzeczy. To są kamienie, dobra. O! Mam jakieś jaja! Ej, czy one tutaj były wcześniej? Niemożliwe, że one tutaj były wcześniej. Ja tutaj sprawdzałem na 100%. Więc chyba wasza teoria się sprawdziła. Mamy dwa jaja. Ciekawe, co byśmy z tymi jajami mogli zrobić. Ej, nie, teraz to aż kurde, nie wiem. Muszę sprawdzić, czy przypadkiem te jaja tam nie leżały wcześniej. Ale sprawdzałem tamto miejsce na pewno. Idziemy dalej. Tutaj też jaja mogą być. O, zobaczcie, nie, dobra. Tych jaj na 100% nie było. No zauważyłbym te jaja. Zobaczcie, ile jaj. Opłacało się to zabijać. Słuchajcie, tutaj była jedna część pancerza z pszczoły. Dla ciekawych.
A tu w tę stronę jakbyśmy poszli, to znaleźlibyśmy kolejną część pancerza. Któryś z tych komnat. Ale brakuje trzeciej części pancerza. I jestem ciekawy, czy ona jest tutaj gdzieś do znalezienia, czy jak, żeby mieć pełny set. Ej, tutaj chyba nie byłem. Gdzie ja jestem? O, tutaj była kolejna część pancerza. Wiecie co, ja wezmę sobie tą miętówkę. O kurde, te jaja się nie stakują. I co to kurde jest? One się zepsują zaraz, czy co? O co tu? Czy mrówka się wykluje z tego? Dobra. Słuchajcie, chyba będziemy musieli wrócić do bazy, żeby wykorzystać te jaja, bo one się mogą w każdym momencie, w każdej chwili mogą się zepsuć. Ja przez chwilę myślałem, że znalazłem jakiś korytarz, do którego jeszcze nie wchodziłem, ale nie. <laughs> Okazało się, że już tutaj wszędzie byłem raczej, więc no nic nowego tutaj nie znajdę chyba. Stąd przyszliśmy. Dobra, w sumie możemy wychodzić stąd, bo jaja się mogą zaraz zepsuć. Zobaczcie, że tutaj się już pojawiły dwa takie. A w sumie chciałbym się jeszcze przespać, bo mogą mnie pająki zeżreć, bo jest noc. Więc to jest też trochę słabe. Zabijamy wszystkie mrówki, bo nowe jaja się pewnie pojawią wkrótce. Ja pierdzielę, ej, skąd te mrówki?
I don't want any trouble, Ant.
Co to jest O, obczajmy sobie zaraz, co to daje.
Where are you up to, Ant?
Może to jest coś do atakowania dzidą. Możemy sobie to wykorzystać. Chyba będziemy mieli większy zasięg z dzidy, jak to zrobimy, czy coś takiego, nie wiem. W każdym razie ulepsza to dzidę. Ulepsza to dzidę, więc jak najbardziej ja jestem za. Obawiam się, słuchajcie, że będą tu <laughs> pająki, kurde. I boję się trochę iść spać, kurde, z tymi jajami. Ale wiecie co, może zaryzykujemy. Dobra, słuchajcie, jestem na miejscu. Jaja są całe. Ej, kurde, w sumie ja to mogłem odkryć sobie tam w tym. To wiecie co zrobimy? Jeszcze sobie to pójdę odkryć do laboratorium. Ale wykorzystamy może to... No, w sumie mógłbym.
This is awesome!
Zrobię sobie tu chyba taki most z tych pływających podłóg, żebym mógł wracać. Aczkolwiek tyrolka lepsza by była tak czy siak. Będę musiał zrobić sobie tutaj w tym miejscu tyrolkę na pewno. I ciekawe, czy coś nowego w ogóle będziemy mogli z tego zrobić. Tripwire bomb. Aha, okej, to jest taka pułapka. Ej, to by było spoko na pająki, jakby coś, nie? Dobra, wrócimy do bazy. Zrobimy kilka bomb. I wiecie co? Ja bym może wyrzucił jedno takie jajo na ziemię. Ryba jest zablokowana. Odkąd tą betę pobrałem, ryba jest zablokowana cały czas w tamtym miejscu. To jest ciekawe. No ale nieważne. W każdym razie spróbujemy sobie wyrzucić takie jajo może na ziemię i zobaczymy, czy wykluje się z tego mrówka. Dobra. Spróbujmy wykraftować kilka tych bomb.
Craft. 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 Czy one się stakują, te bomby? Tak, stakują się te bomby. Nie mogę ich odkryć, nie mogę ich odkryć w laboratorium. W sumie to zróbmy sobie jeszcze jedną może tą bombę. Okej. Tutaj mamy jedno jajo, które wyrzucę na ziemię. Zobaczymy, czy mrówka z tego wyjdzie, albo co się z tym w ogóle stanie. A jedno jajo schowałem sobie po prostu tutaj do skrzynki. Zobaczymy, czy coś w ogóle się z nim stanie też, nie? Weźmy to jajo i wyrzućmy je tutaj. Mogę zaatakować jajo, czyli prawdopodobnie można je zniszczyć, nie? No zobaczymy, zobaczymy. Wiecie co, ja tutaj mam do wybudowania kilka rzeczy, to ja sobie to zacznę budować, zobaczymy, czy coś z tym jajkiem się za chwilę stanie. Wiecie co? Zostawię to jajo tutaj w środku, bo tutaj będę przechodził cały czas, to będziemy widzieć, czy coś się z tym stanie. I czekajcie, jeszcze tutaj schody muszę zrobić. Gdzie byśmy mogli schody? Może tu zrobię schody? Bo chciałem tu robić schody, ale wtedy musiałbym przenosić tego bombardiera, a on mi tutaj bardzo dobrze pasuje. Tylko tutaj pod spodem zawsze się, kurde, zastanawiam, co to za hałas? A to ten ptak przeklęty. No a tutaj pod spodem mam te majty. Dobra, łatwiej będzie zrobić to tutaj jednak. Czyli przestawimy sobie tego bombardiera prawdopodobnie. Jajo przesuniemy. Bombardiera. O kurde. On tak samo wygląda, jak jest wyrzucony. Spoko. Przestawimy sobie go na razie na drugą stronę. Tutaj. A w tym miejscu zrobimy sobie schody. I w tym miejscu zrobimy sobie schody, tak? A czemu ja to usunąłem? God damn it. <laughs> Tutaj miały być schody do góry. <laughs> O kurde, co ja zrobiłem? Dobra, ale nie szkodzi, nie szkodzi, nie szkodzi, nie szkodzi. Dobra, pięknie. Jedną podłogę mamy gotową i teraz tak, zastanawiam się, może byśmy zrobili sobie... Nie no, schody tutaj zrobimy. Niepotrzebnie tą podłogę wybudowałem, ale na początku jeszcze nie wiedziałem dokładnie, jak to będzie wyglądać tutaj z tymi schodami. No ale tak, tutaj będziemy mieli schodki. I będziemy mogli sobie tędy wyjść. Albo tu będziemy mogli sobie zejść, albo tutaj będziemy mogli sobie wyjść. Także super. Ścianki jeszcze na górze będę musiał pobudować, a z tym jajem... Wiecie co, wydaje mi się, że z tym jajem się nic nie stanie. Ale myślę, że zostawię go jeszcze. Mam to jedno jajo jeszcze zapasowe. Czekajcie, dwie te i resztę patyków. Mam jeszcze to jajo zapasowe, więc wezmę sobie to zapasowe jajo i spróbujemy sobie je zniszczyć. Dobra, no i pięknie, mamy kolejne piętro. Tutaj teraz jeszcze ścianeczki będziemy musieli pobudować, prawdopodobnie podłogę, kolejne schody, a może jeszcze większą tą wieżę zrobimy. Na razie jeszcze nie mam co tutaj pakować do tej wieży.
Chociaż myślę, że moglibyśmy sobie zrobić Soldier Anty. Chociaż głowy wyrzuciłem wszystkie. Nie wiem, czy ja mam głowy. Ale wywaliłem wszystkie, bo mi zajmowały miejsce w ekwipunku. Czy ja mam głowy? Mam jedną głowę, dobra. No to jednak nie zrobimy sobie Soldier Antów, ale zrobimy sobie prawdopodobnie w następnym odcineczku, to żaden problem jest. Dobra, to jajo jedno zostawię. Wezmę to drugie jajo, które tutaj mam. I spróbujemy je zniszczyć.
<laughs> Yeah!
Jeśli się w ogóle daje zniszczyć, bo tego też nie wiem w sumie. Ale jakbyśmy je tutaj wyrzucili... A, okej, zniknęło se po prostu. No dobra, no rozumiem, no rozumiem. Zniknęło se jajo po prostu, okej, nie było żadnych animacji śmiesznych czy coś. Czyli po prostu se jajo zniknęło. Zobaczymy, czy coś się stanie z tym jajem. Ja je tutaj zostawię. Jeśli zniknie, no to zniknie, a jeśli nie zniknie, no to nie wiem. Mrówka się może pojawi. Bladego pojęcia, słuchajcie, nie mam, co się może z tym stać. Ale to nie jest w sumie istotne. Ja sobie to wybuduję do końca. A wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!